Siemaneczko widzowie, witam was na kolejnym filmie na kanale. No i jak widzicie, dziś zobaczymy sobie, co by było, gdyby Sporting Lizbona nie sprzedał swoich gwiazd. No a do Sportingu powrócili na przykład Cristiano Ronaldo, Rui Patricio, Bruno Fernandes, przykładowo João Palhinha, Rafinha, który grał tam chyba przez rok przed transferem do Rennes, z tego co mi się wydaje, Merih Demiral, e, Rafael Leao, no i wielu innych, takich jak na przykład jeszcze Pedro Porro, Nuno Mendes, Mateusz Nunes, Manuel, Ma, Manuel Ugarte, no i kilku innych zawodników, ale chyba możemy już przejść do symulowania pierwszej części tego sezonu. Ja dołączyłem do Estreli, no i zobaczymy sobie, jak to wszystko będzie wyglądać w listopadzie. Ok, złotą piłkę w naszej symulacji zdobywa Erling Haaland, a młodym piłkarzem zostaje Oscar Bobb. No i zobaczmy sobie, jak wygląda tabela, na którym miejscu jest Sporting. I Sporting lideruje w lidze portugalskiej. Po dziesięciu meczach mają dwadzieścia jeden punktów, sześć zwycięstw, trzy remisy i jedna porażka. No i mamy pierwszy stycznia, no i zobaczmy sobie, na którym miejscu będzie Sporting, a Sporting po szesnastu spotkaniach ma trzydzieści punktów i jest na miejscu czwartym, jak możecie zauważyć. Zobaczmy sobie Puchar Portugalii. Sporting Lizbona z Pucharu Portugalii odpadł w ćwierćfinale, przegrywając F C Famalicão dwa do jednego. No i zobaczmy sobie jeszcze Ligę Europy, gdzie byli oczywiście w grupie z Rakowem Częstochowa i osiem punktów i miejsce drugie. Raków wychodzi do Ligi Konferencji. Zobaczmy sobie, z kim oni zagrają, z Besiktasem. Okej, no i co widzowie? Myślę, że zobaczymy się już pod koniec tego sezonu. Czyli myślę, że odpowiednią datą będzie szóstego maj. Widzimy się za chwilkę. No i mamy końcówkę sezonu. Zobaczmy sobie, jak wygląda tabela. I na miejscu piątym nie ma Sportingu, na miejscu czwartym również ich nie ma. Na miejscu trzecim również Sportingu nie ma. I zobaczymy. Miejsce drugie dla Sportingu, więc czeka ich Liga Mistrzów w przyszłym sezonie. A teraz przejdźmy sobie do statystyk. Cristiano Ronaldo, jak widać, na miejscu czwartym z dziewiętnastu bramek w trzydziestu czterech spotkaniach.
No ale zobaczmy sobie statystyki. Mm, oczywiście Sportingu Lizbona. Na przykład taki ktoś tutaj nie zagrał. Chyba wszyscy grali, którzy zostali sprowadzeni. No i najwięcej goli oczywiście Cristiano Ronaldo. W trzydziestu czterech spotkaniach dziewiętnaście bramek. Dodatkowo Rafinha siedem goli, trzy asysty. Pedro Goncalves szesnaście goli, siedem asyst w dwudziestu siedmiu spotkaniach. Mateusz Nunes osiem bramek. Bruno Fernandes tylko jeden gol w dwudziestu jeden spotkaniach, co nie wygląda najlepiej. No i Rafael Leao tylko dziesięć spotkań, cztery gole i jedna asysta. Najwięcej asyst Pedro Goncalves i Nuno Mendes sześć asyst. Najwięcej goli Cristiano Ronaldo razem z Mateuszem Reisem, Nuno Mendesem i Bruno Fernandesem. Mają po golu, no i dwie asysty Cristiano Ronaldo, więc Cristiano tutaj ciągnął zespół. No a jak wiadomo, Sporting odpadł w ćwierćfinale i koniec końców ten puchar wygrywa. Jeszcze nie mamy finału, więc zobaczmy sobie teraz Ligę Europy, gdzie Sporting odpadł dość szybko, bo z A C Milanem w rundzie wstępnej. No i zobaczmy sobie oczywiście jeszcze statystyki z Ligi Europy. Cristiano Ronaldo trzy bramki i jest to najwięcej goli. No a asyst najwięcej miał Rafinha, bo jedną asystę razem z Merihem Demiralem, Nuno Mendesem i Mateuszem Nunesem. Nie wyglądał, nie wyglądały te rozgrywki w wykonaniu Sportingu najlepiej, no ale myślę, że zobaczymy się już za chwilkę. Puchar Portugalii koniec końców wygrywa S C Braga w finale, pokonując jeden do zera Benfikę, a Ligę Europy wygrywa Bayer Leverkusen, pokonując A S Romę. Ligę Konferencji jeszcze nie mamy finału, a w finale Ligi Mistrzów Barcelona zmierzy się z Arsenalem. No i Ligę Mistrzów wygrywa F C Barcelona, w której gra Mohamed Salah. A Aston Villa wygrywa Ligę Konferencji Europy, ale ten Mohamed Salah w F C Barcelonie wygląda naprawdę dziwnie. To musimy sobie otwarcie przyznać. No i widzowie, czas na sezon drugi naszej symulacji. Oczywiście w poprzednim sezonie nasza, nasz Sporting nie radził sobie tak źle. No i myślę, że zobaczymy się już tak jak ostatnio, czyli końcem października, początkiem listopada. Złotą piłkę wygrywa Erling Haaland, a młodym zawodnikiem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego zostaje Iker Bravo. A my widzimy się oczywiście już w styczniu. Więc teraz zerknijmy sobie na tabelę. No i na mie-, miejscu siódmym nikogo nie ma. I Sporting na miejscu drugim, tuż za Sportingiem Lizbona. Po piętnastu spotkaniach mają trzydzieści trzy punkty, dziesięć zwycięstw, trzy remisy i dwie porażki. Punkt straty do lidera. Zobaczmy sobie Puchar Portugalii i tutaj odpadli <laughs> znowu S F C Famalicão. Je tylko tym razem i przegrywając jeden do zera. I z tego, co mi się wydaje, to Sporting Lizbona był w Lidze Mistrzów. Tak jest. I nawet wygrali swoją grupę, w której mieli Aston Villa, Ajax Amsterdam i Slavię Pragę. Wygrali tą grupę, mając trzy zwycięstwa, dwa remisy i jedną porażkę. No i w jednej ósmej zmierzą się z wielką F C Barceloną, czyli obrońcą tego tytułu. Zobaczmy sobie jeszcze dotychczasowe statystyki. Królem strzelców obecnie jest Rafael Leao, dziesięć goli w piętnastu spotkaniach. No i zobaczmy sobie tutaj statystyki drużyny w lidze portugalskiej. Najwięcej spotkań Leao oraz Goncalo Inacio. No i dziesięć goli Leao, cztery gole, tylko cztery gole Cristiano Ronaldo, który ma osiemdziesiąt dwa oceny ogólnej. Już Geekers, e, o wiele lepiej sobie radzi, chociaż w sumie to czy radzi sobie lepiej? To nie, bo ma tylko trzy bramki i dwie asysty w jedenastu spotkaniach, a Cristiano Ronaldo w siedmiu spotkaniach cztery gole i trzy asysty. Może tutaj jakaś kontuzja u Portugalczyka wystąpiła. No i Rafinha czternaście meczy, trzy gole i jedna asysta. Królem asyst Cristiano Ronaldo. No i tak to się prezentuje. A w Lidze Mistrzów najlepszym strzelcem jest Rafinha oraz Goncalo Inacio. E, a Rafael Leao razem z Cristiano Ronaldo mają po jednej bramce razem z Wiktorem Gyökeresem oraz Nuno Mendesem. No i najwięcej asyst ma Rafael Leao, dwie, później Cristiano Ronaldo z jedną asystą i z jedną asystą również Bruno Fernandes. A w Pucharze Portugalii najlepszym strzelcem jest Hideo Morita, dwa gole, no i Rafinha jeden gol i trzy asysty aż Rafaela Leao. No i zobaczmy, na którym miejscu zakończył Sporting Lizbona w lidze portugalskiej. No i znów miejsce drugie. F C Porto znów z mistrzostwem.
Chyba mieli mistrzostwo w poprzednim sezonie. Trzy punkty straty tylko, dwadzieścia dwa zwycięstwa, siedem remisów i pięć porażek. W Pucharze Portugalii wygrywa też F C Porto, więc zdominowali całkowicie Portugalię. No i już wiemy, że Sporting daleko nie zaszedł w Lidze Mistrzów, bo odpadł z Barceloną, przegrywając trzy do dwóch w dwumeczu. Pierwszy mecz wygrali jeden zero, no ale niestety nie udało się przejść dalej. No i odpadają w jednej ósmej finału. Ligę Konferencji wygrywa Chelsea, a Ligę Europy wygrywa Inter Mediolan. Królem strzelców natomiast zostaje Rafael Leao, a najlepszym strzelcem drużyny zostaje również Rafael Leao. Drugi jest Cristiano Ronaldo. Na trzecim miejscu Rafinha z dziesięcioma golami, Cristiano Ronaldo trzynaście bramek i osiem asyst. On po prostu udowadnia, że pomimo wieku, bo ma już u nas czterdzieści lat, on nadal daje radę. No i najwięcej asyst oczywiście Cristiano Ronaldo, pięć asyst, później Rafael Leao i Rafinha cztery asysty. Ta trójka naprawdę ciągnęła zespół. Bruno Fernandes troszeczkę słabiej. Eee, trzy gole, trzy asysty w dziewiętnastu spotkaniach. No a w Lidze Mistrzów dwa gole, po dwa gole w sumie. Mają Rafael Leao, Cristiano Ronaldo, Rafinha i Goncalo Inacio. No i tutaj nawet do naszego Sportingu Lizbona został przeniesiony Wissam Ben Yedder. Znaczy przetra kupili sobie go po prostu. No a João Palhinha tutaj jest. No i zobaczmy, czy ktoś odszedł już po tylu meczach. No ale z tego co widzę, to, to jest takich ważniejszych ogniw cały czas Rafael Leao, Cristiano Ronaldo, Rafinha, Nuno Mendes, Bruno Fernandes czy Rui Patricio cały czas tutaj są. Tak samo João Palhinha, więc jest naprawdę spoko. No więc myślę, że możemy już przechodzić do ostatniego sezonu w tym odcinku. Jako iż ostatni sezon już nam się wczytuje, to ja, widzowie, zapraszam Was do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapeczki w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów, a my widzimy się już końcem grudnia. A grupa, w której znajduje się Sporting Lizbona, oczywiście grupa Ligi Mistrzów, to Liverpool, Ajax, Amsterdam i Austria Wiedeń. A złotą piłkę w sezonie, w sumie to w roku dwa tysiące dwudziestym piątym zdobywa Erling Haaland, a młodym piłkarzem roku zostaje Jimenez z Realu Madryt. Mamy już pierwszy styczeń roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, no i zobaczmy sobie na tabelę oczywiście Ligi Portugalskiej. Na miejscach niższych Sportingu nie ma.
I Sporting jest obecnie liderem Ligi Portugalskiej. czterdzieści sześć punktów w szesnastu spotkaniach, piętnaście zwycięstw i jeden remis, zero porażek. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i zobaczmy sobie teraz Puchar Portugalii. I Sporting przegrywa teraz w jednej ósmej finału z G D Chaves, a Famalicão odpada w ćwierćfinale, więc, więc Sporting tego pucharu nie wygra w tym odcinku. No ale jeszcze oczywiście mamy Ligę Mistrzów do sprawdzenia. Więc sprawdźmy, jak poradzili sobie w Lidze Mistrzów i wychodzą z drugiego miejsca. dziesięć punktów na ich koncie, trzy zwycięstwa, jeden remis, dwie porażki. Pewnie te dwie porażki to były z Liverpoolem. No i Liverpool oczywiście na pierwszym miejscu, a w jednej ósmej zmierzą się z Napoli, więc szansa jak najbardziej jest. A ja jeszcze muszę, muszę wam powiedzieć, że karierę zakończył Cristiano Ronaldo, więc tutaj już go nie zobaczymy. Królem strzelców Ligi Portugalskiej jest obecnie Danny Loader, na drugim miejscu Cabral, a w końcu odpalił Bruno Fernandes, który ma jedenaście goli razem z Gyökeresem. Zobaczmy sobie te statystyki. No i jedenaście goli, tak jak mówiłem, jeden ma Bruno Fernandes oraz Viktor Gyökeres, sześć goli Rafael Leao, czyli troszeczkę gorzej, no i cztery bramki Rafinha. siedem asyst ma Leao oraz sześć asyst Matheus Nunes. No i po jednej asyście ma tutaj cała reszta, tak jak Bruno Fernandes i Rafinha. Jeśli chodzi o Puchar Portugalii, to jednego gola mają Viktor Gyökeres, Eduardo Quaresma, Matheus Nunes oraz Goncalo Inacio. No i jedną, po jednej asyście ma Bruno Fernandes razem z Leao. No i jak już pokazuję te portugalskie rozgrywki, to pokażę wam też Ligę Mistrzów. cztery gole Rafaela Leao, po dwa Bruno Fernandes i Matheus Nunes. No i Viktor Gyökeres, dwie asysty i po asyście również mają Merih Demiral oraz Nuno Mendes, który cały czas gra i ma osiemdziesiąt sześć overalla. No i widzowie, myślę, że zobaczymy się już końcem czerwca. Zobaczmy w sumie to bardziej w połowie. A ja przypominam znów o subskrybowaniu kanału. Zbliżamy się już do czterystu subskrypcji. Mamy trzysta osiem subów, jak to nagrywam, więc polecam subskrybować kanał. No i mamy koniec ostatniego sezonu. Zobaczmy sobie, jak z-, poradził sobie Sporting i Sporting w końcu wywalczył puchar. Wygrywają Ligę Portugalską. Oczywiście, e, z Pucharu Portugalii odpadli. Porto wygrywa cały ten puchar. A w Lidze Mistrzów wygrywa Liverpool. A nasz Sporting odpadł <laughs> właśnie z Liverpoolem po karnych. Ale zaszli naprawdę daleko do ćwierćfinału. No i przegrali z Liverpoolem w sumie nie dość, że w grupie, to jeszcze w ćwierćfinale. A Ligę Europy wygrywa Manchester United, co ciekawe. I Ligę Konferencji Europy wygrywa Juventus. No a finalne statystyki prezentują się następująco. dwadzieścia dwa gole Wiktora Gyökeresa w trzydziestu czterech spotkaniach. Dodatkowo Bruno Fernandes dziewiętnaście bramek w trzydziestu czterech spotkaniach. I Rafael Leao zdobywa double-double, siedemnaście goli, jedenaście asyst. No i Rafinha siedem bramek, trzy asysty. No i pięć goli Mateusza Nunesa, który ma overalla osiemdziesiąt cztery. No i asysty, jedenaście asyst Leao, osiem Nunesa, cztery Fernandesza, trzy a-, asysty Rafinhi i po dwa, po dwie. Dwie asysty Inacio i dwa gole Inacio, co ciekawe. Inacio jak na środkowego obrońcę wygląda naprawdę nieźle. No i w Lidze Mistrzów najlepszym strzelcem Sportingu Lizbona zostaje Rafael Leao, później Bruno Fernandes cztery bramki. No i po dwie Wiktor Gyökeres razem z Mateuszem Nunesem. No i Wiktor Gyökeres najwięcej asyst, trzy asysty na jego koncie, dwa gole, dwie, przepraszam, dwie asysty Leao. No i po asyście mają Nuno Mendes i Merih Demiral. No i tak to wszystko się prezentuje. Jedynym osiągnięciem Sportingu Lizbona jest oczywiście wygranie w ostatnim sezonie ligi. No i myślę, że i tak jest to naprawdę niezły wynik. Fajnie sobie poradzili. No a ja, widzowie, wam dziękuję, że byliście na dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. Widzimy się oczywiście już za kilka dni w kolejnym filmie. Dziękuję z-, za oglądanie, trzymajcie się i pa!